Siemaneczko po przerwie. Już tutaj dodałem sobie sto tysięcy. Nie wiem, czemu mi znowu odjęło. Ale idziemy tam do swojego, do swojej osiemdziesiątki. Jeszcze nie odpalałem, nie widziałem jak chodzi. Ciapka też dopiero co pobrałem. To czekaj, pług czteroskibowy mam, kultywatora nie będę kupował. Prasę se kupię inną, bo ta mi się nie podoba. Tylko tak kupiłem, bo mnie nie było stać na tamtą. Sklep. Mm. Przyczepy nie będę, pługi nie. Rozsiewacze tutaj, tutaj nie. Kosiarki nie. Przetrząsacze nie. Zgrabiarki nie. Um, um, Sipma. Tutaj, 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 tutaj nic. Albo wiecie co, nie? Kupię, kupię, kupię. To wszystko od nowa, te, te do ciapka. Przez są dwa ciapki. Osiemdziesiątka tak o będzie, jak szybka robota. To tutaj nic. Nie wiem czemu ja trzeci kupiłem, ale okej. Okay. Tutaj zostaje, tutaj nic nie było. Kosiarki dwie. Dobra, to wszystko jest. Albo kupię jeszcze ciągnik, żeby pozwozić, bo nie będę tego tak na raz. Nie wezmę tego tak na raz. Dobra, odpalimy osiemdziesiąt zatorka.
Nie, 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 papa. Ja mówię temu papa, garaż. Yy, nie, nie wiedziałem, że to, że to będzie miało tyle błędów. Mam tu gdzieś. Yy, ojć. Kupuję jakiś zwykły ciągnik. Na pewno nie tą osiemdziesiątkę pobrałem, bo myślałem, że będzie normalne, ale nie. Nigdy w życiu tym nie będę. Będzie. Tego osiem coś to mało. Zobaczymy, czy może coś będzie coś w tym stylu. Ten Z Turbo nie. Coś taniego. Bardzo taniego. Dobra, kupimy tą osiemdziesiątkę. Zobaczymy też, ale ona, ja miałem na, na ten jak samo, tak bez nagrywania grałem, to fajna, tylko po prostu słaba jest. To jest prawie to samo co tamto, tylko to jest z przodem, tutaj światło ma inne. Okej. To wpierw weźmiemy tego. O właśnie, ciapkę odpalimy. Znowu pewnie błędy są. Wyblakuj trochę. I o to właśnie chodzi. Takiego... Zastanawiam się, czy hamulce sprawdzimy. Hamulce też są dobre. Super. Pomyślę, czy ja nim nie będę jeździł. Ja kupiłem dwa pługi, to jest ten Unia, a to jest ten drugi.
The fuck. Stary ciapak ładny. Skrypt, nawet skrypt cięgła. No, jest super. No dobra. W ciepłych tak mają. Ale żeby się wymieniały. A właśnie ja mam jaki? Ten drugi. Do tego szczęściarza. Yy, ja mam ten. Te cofnę tamten wezmę. Zostawię go tutaj. A to ma niezadowalające, ale będę jednak na tym jeździł. Trochę mi się skrypt nie podoba. O właśnie. To nie. Czemu akurat wybrałem polskie maszyny? Ponieważ od zawsze interesowałem się polskimi maszynami, to książki i takie inne. To zawsze zbagowało mi się znowu ten. Znowu mi się zbagowała gra. Dwie rotacyjne, tam dwa ciaki, a na multi, to wiecie. Ten mi się też trochę podoba, ale... Ej, a między nimi prawie różnicy nie ma. Kolory, <clears throat> te maski, kolory tylko są inne.
Tutaj cięgło pordzewiałe, tutaj nowe jest. To jest stare, tutaj nowe z tego. Tam był taki ciągnik od kolegi, odkupiłem to cięgło. O właśnie. Przyjadę jeszcze. Tutaj kolegi ciapek jest. On na serii nie będzie występował. Oczywiście tam będzie kolega, który tam kupi sobie takie malutkie maszynki. Właśnie jak my mamy teraz. Ale po prostu pobiorę mu inne. Takie wiecie, siewnik, znaczy siewnik konny będzie miał. I tak dalej, nie? Bo kiedy będzie odcinek? Prawdopodobnie, no multi będzie prawdopodobnie w sobotę. Bo, bo, bo my, nie mogę się dodzwonić do mojego kolegi. Po co ja ten kultywator przywiozłem? A to te, tamtemu zawiozę. Taki prezent. Trzy kultywatory. Ciekawe do czego. Tak, do osiemdziesiątki z przednim napędem podczepię taki kultywatorek, nie? Hardcore. Jadę, zawiozę tamtemu tywkowi. Wcale nie zgubiłem jedn... Dobra, on se tam ustawi. Teraz będziemy zasuwać. Nie wiem, czemu tutaj jest kawałek drogi, ale okej. Ja chcę sobie zaraz to wszystko pozwolić. Tutaj nic nie ma. Rozsiewacz będzie ten. Jest nas dwóch. No chyba, że tam jakieś większe pole, to będzie tym dużym orał, a ja będę ciapkiem jak zwykle. Nie wiem czemu zawsze ja mam te najmniejsze maszyny, ale... I właśnie nie wiem dlaczego on chce mieć ze mną gospodarkę, a nie tą dużą, bo on zawsze wolał duże maszyny. Ale już jak sobie chcę. Specjalnie. Nie wiem czemu ja e, ten się zgodziłem, ale kolega to kolega. Uszkodziłem sobie bizon.
A gdzie ja tą prasę postawię? Będziemy powoli przygotowywać e, tą dużą gospodarkę. Tam maszyny John Deere, Claasy, New Hollandy i tak dalej. Bo powiem, że tutaj są du- bardzo duże pola. Na przykład ja tam miałem tutaj tak na singlu, nie, na, nie do nagrywania. Tam takie, wiecie, wombo combo, jak dobrze powiedzieć. Sianokosy. Sko- pokażę wam dokładnie, które pole. <clears throat> Ja tego nienawidzę. Tu jest rozkojarzony trochę. O, to i to pole. Próbowałem złączyć. To mi się zbytnio nie udało, ale złączyłem. To skosiłem, skultywowałem wszystko. Posiałem trawę. Kosiłem, no dobra, skosiłem powoli tym ciapkiem, ale trochę mi to zeszło. Trochę. W realu to dwa dni kosiłem. Znaczy w realu, że na nasze to dwa dni to kosiłem. Cały piątek, sobota. Pełny zator. No i potem wziąłem, już się zlitowałem nad sobą, kupiłem te oryginalne, te największe, te zgrabiarkę i przetrząsacz. Zlitowałem się, się nad sobą i już tam tymi robiłem, nie? Bo myślałem, że ja już się po, za, zabiję, nie? Dobra, to ja wam szybko przedstawię jeszcze maszyny. To tak, tutaj mamy dwa pługi dwuskibowe. To jest chyba podrywka, wam powiem. Ten, ten zielony, o ten tu. Bo on ma te skiby takie dziwne. Dwie kosiarki rotacyjne, prasa Sipma, header i przyczepka do bizona. Osiemdziesiątka, opryskiwacz, bomet, czy jakoś tak. Rozsiewacz, tam jakiś, nie wiem, tutaj czaszka narysowana, dwa ciapki, Tutaj nic... A, przepraszam. Nie widzieliście jeszcze. Dwie przyczepy. Z szuflą i miotłą. Druga tak samo. To na drugi odcinek będą żniwa. Siewnik Unia Polones chyba. Nie, rol coś tam Poznaniak. To jest Poznaniak. To była chyba Unia. Czy jakoś tak, nie wiem. Dwa kultywatory, brony. Tutaj jakieś do balotów. O, U K plus Bomet. Y, takie U z dwoma kropkami y, czyta się jako U. I oczywiście na każdej farmie, prawie na każdej polskiej farmie strająca krowa. Czekaj, którym to się? Ona ma dziurkę. Cielaki. Tu oczywiście będą krowy, będą... Ta też ma dziurkę. Dobra. To co? Oła. Bizon, wszystkie skrypty. Soleju chciał Lizarda zajebać. Koła mu odkręciłem. Przeciąłem w pół. Lizard R. To pole będziemy kosić. Albo większe jakieś. To będziemy kosić. Albo wpierw rzepak skosimy. Albo jeszcze wpierw nawóz. To co? To może jeszcze w tym odcinku nawóz. Palimy ciapka i podrozsiewacz. Oh my god. Wiem, że to mi może trochę zejść. Bo jeszcze z takim rozsiewaczem to nam zejdzie.
Kierunki działają. Rzepak będziemy kosić. Dym, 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 dym. Dym, dym, dym. Serio, tutaj mogłem skręcić. Okej. Okay. Zmienię ten rozsiewacz. Tak, ja go zmienię. O, to pole będą, będzie na sianokosy. Jeszcze dwa przejazdy będą. Karamba. Podobno z rozsiewaczem można z, z pracownika zatrudnić, z tego co wiem. Ale naprawdę, jeżeli będę miał dziesięć subów i czterysta wyświetleń, to naprawdę będę się cieszył. tysiąc wyświetleń to będzie specjal. Reala. Więc nie wiem jak, jak co, ale proszę subujcie, komentujcie i tak dalej. Ponieważ chcę zrobić tego specjala, ale bez okazji wiecie, że nie ma zabawy. Więc żeby było uczciwie, nagrywam!
Spokojnie, kamerka wyłączona. E, to tak. Skończymy to.
Moja mamcia jest najcudowniejsza na świecie.
Nieprawda?
Uwielbiam tańczyć z nią i ona tańczy dla mnie.
<laughs> Nieprawda. Wytnie się to.
Nie wytniesz, nie wytniesz, wklejone.
Wątpię. Da. Mam znajomości.
Też mam.
Mhm.
Tak, serio, serio. Spodnie w dresach. Dlaczego wziąłeś moje spodnie w dresy? Nie mogę ich znaleźć.
Co?
Się wsadziłam.
Patryk istnieje, a nie ciągle ja. Jeszcze z tymi przyczepami tutaj. Chodź. Zmienię ten rozsiewacz. Tam akurat jest tamten fajny. To co ja? Będę się do żniw przyszykowywał, co? To.